Oczywiście, tak jak powiedziałem, ze świadomością tego, że ona może to nagrywać, yy, czy może to użyć tą rozmowę, bo ja nie wiedziałem, yy, yy, jak ona użyje tej rozmowy, a znając jej wcześniejsze yy, warsztatowe zagrywki, tego się też spodziewałem, więc yy, słucham, o co chodzi. Też używasz odpowiedniego języka w trakcie takiej rozmowy, bo możesz mieć świadomość, że to jest nagrywane, tak? Że to może być użyte, to tam, yy, to tam mówisz, nie? A ona mówi tak, że ona złożyła zawiadomienie w prokuraturze pod namową Józefa P., yy, że ja od niej zbieram, ściągam haracze. I yy, ja mówię, ale jak? Mówię, jak, jak, co ty zrobiłaś? Mówię, przecież ja od ciebie żadnych haraczy nie ściągam. Mówię, to jest totalna bzdura, kłamstwo. Ja zostałam przez to, przez, przez Józefa P. namówiona, nakłoniona.
Kto to jest Józef P?
To jest jej były partner, mhm. a był chrzestnym, chrzestnym jej syna i Nikodema syna, nie?
Czyli on był najpierw przyjacielem rodziny, a później po Nikodemie. Ślizgał się po Nikodemie.
Tak, byli w związku. Tak, byli w związku.
Ślizgał się po Nikodemie.
Tak, byli w związku i tak dalej. I ona na niego zaczęła to zwalać, że to w ogóle, że on był inspira- też inspiratorem tego, tych artykułów w Gazecie Wyborczej, że ona to przemyślała, że to jest w ogóle wielki błąd, że ona to zrobiła, że ona, że ona to, że ona to, to te zeznania będzie, to zawiadomienie będzie, będzie wycofywać. Ja mówię, ja nie wiem, mówię, jak chcesz, to wycofaj. Ja mówię, nie, zrobisz co zechcesz. Dosłownie tak, nie? I ona jeszcze mówiła, że ona pojedzie, przyjedzie do, do, do wydziału, do Cebosiu i yy, wyjaśni sprawę pożyczki pieniędzy. Yy, yy, że ja jej pożyczałem pieniądze, nie? Że ona to wyjaśni. Mówię, słuchaj, jak chcesz, to jedź. Mówię, to ja ci, to, mnie to, ja nie mogę ci nic w tej sprawie powiedzieć. Też musiałem uważać, czy ona specjalnie tego nie mówi.